Co za chora godzina. Niezły poranek, całkiem niezły. Cel na dziś: pobić rekord toru. Jesteśmy w Portimao. To Portimao, które znacie między innymi z MotoGP. Za mną dwa McLareny, tam kolejne dwa, a tam jeszcze trochę McLarenów. Nudy nie ma. Jest? Jest głośno. Posłuchajcie sami. Mówiłem, że nie będzie nudy. Trochę się tego uzbierało. Cześć piękna. I tym będziemy jeździć. Tak, dobrze trafiliście. To dalej jest kanał Motovoyager, choć nie jestem na motocyklu i na pewno nie wyglądam jak brzoza. Ale ci z Was, którzy dotrwają do końca tego materiału, przekonają się, że nie zabraknie emocji, nie zabraknie dużych prędkości, palonej gumy, na pewno nie zabraknie koni mechanicznych.
Yeah, it's just nice. It's good. Makes you want to go to Spain for a. And yeah, don't worry about the mirrors. Okay. Um, Good. Start to pick up a little more.
Po pierwszej sesji, a jeszcze dwie przede mną. Tor jest absolutnie przerażający. To jest chyba najlepsze określenie na ten obiekt. Tyle ślepych zakrętów, tyle górek, tyle szczytów. Hamowanie, które nie wiadomo kiedy zacząć, nie wiadomo co cię za tym zakrętem czeka. Niesamowite. I do tego samochód, który jest głośny, ale też chyba po prostu nagina prawa fizyki. I kiedy wasz mózg mówi wam, że trzeba hamować, to te hamowanie musicie rozpocząć o wiele, wiele później. O, jedziemy dalej.
If you change gear earlier and short shift gas. Off the brakes. Well done, speed in. Patience. Now a little bit of power. Good. Perfect.
Jesteśmy na, w Portimao, na torze, który znacie z chociażby z wyścigów MotoGP. E, przy pięknej, słonecznej Portugalii. Jest gorąco, ale gorąco nie tylko ze względu na żar, który, który leje się z nieba, ale przede wszystkim na samochody, dla których tutaj jesteśmy. Otóż em, miałem wyjątkową okazję przejechać się McLarenem sześćset dwadzieścia R. E, to tego, tegoroczna nowość brytyjskiego producenta. Jest to samochód najbardziej wyścigowy ze wszystkich e, z tej grupy Super Series, czyli samochodów teoretycznie trochę słabszych, nie tych najmocniejszych, jakich McLaren ma, jakie McLaren ma w swojej gamie, ale niczego nie można mu zarzucić, naprawdę. To jest, e, to jest wyścigówka, to jest samochód na tor z homologacją drogową i tak to trzeba nazwać. To jest samochód wyścigowy, do którego możecie przykręcić tablicę rejestracyjną. E, Samochód jest maksymalnie odchudzony. E, Tak na dobrą sprawę w standardzie nie ma nawet klimatyzacji ani radia, za to wszystko trzeba dopłacić. E, Jak widzicie, kubełkowe fotele, to jest czysty karbon, e, sześciopunktowe pasy bezpieczeństwa. To wszystko sprawia, że to nie jest samochód, którym chcielibyście jeździć na co dzień, ale w takie dni jak dzisiaj ten samochód jest po prostu idealny. Jest naprawdę nieprawdopodobnie szybki i wydaje się, że jego konstruktorzy pomyśleli o wszystkim. E, Do tego jeszcze połączenie, ten samochód i tor w Portimao, masa ślepych zakrętów, e, masa wzniesień, za którymi macie od razu potężne spadki.
Taki, że treść żołądka podchodzi Wam do gardła, hamowanie, szybkie zakręty, nie widzicie, gdzie jedziecie ki-, w, w kilku momentach i naprawdę trzeba, e, walczyć z własnym umysłem i z własnym takim instynktem samozachowawczym, żeby hamować odpowiednio późno, żeby wykorzystać chociaż jakąś część potencjału tego samochodu, bo nie oszukujmy się, no, bez odpowiedniego szkolenia, bez wprawy, jeśli nie jesteście kierowcą wyścigowym, nie wykorzystacie potencjału tego samochodu nawet na takim torze jak, e, jak Portimao. sześćset dwadzieścia koni. sześćset dwadzieścia koni z silnika trzy i osiem litra. E, robi robotę i to wszystko jest rzucone na tylne koła, więc naprawdę z gazem trzeba ostrożnie. E, tak jak mówiłem, jest to naprawdę auto bardzo już mocno zrobione pod tor, do używania go na track dayach takich jak dzisiaj. E, o czym też świadczy chociażby obuwie tego, em, samochodu, bo McLaren zdecydował się na korzystanie z opon, e, Pirelli, e, i to są P Zero Trofeo R, czyli to są opony tak samo jak ten samochód, opony wyścigowe z homologacją drogową. E, na przebitkach pewnie gdzieś zobaczycie, jak ta opona wygląda. To jest taki semi-slick, ona ma trochę bieżnika od swojej wewnętrznej strony, natomiast im bliżej zewnętrznego rantu, tym tego bieżnika jest mniej i trochę taki ponacinany slick. E, tak to mniej więcej wygląda. Opona jest fantastyczna, kiedy ona złapie trochę temperatury, klei jak wściekła, to po prostu macie wrażenie, że na zakrętach organy wam się przesuwają do zewnętrznej. Ale jest to opona, która do użytku drogowego się po prostu nie nadaje, bo w momencie, kiedy jest zimno albo kiedy już by coś popadało, jakiś deszcz, rosa, cokolwiek, ta opona nie trzyma w ogóle i staje się po prostu potwornie niebezpieczna. Mm, cały ten dzień, cały ten dzień tutaj na, na torze Portimao jest niesamowity. Zobaczycie w materiale, mm, albo już pewnie część, część zobaczyliście na przebitkach, ile tutaj jest tych McLarenów. To jest cała gama ma-, e, McLarenów łącznie z, ze słynnym modelem Senna i, i z prototypową Elwą. Pamiętacie taki suchy dowcip o wymarzonym samochodzie dla dresiarza? To taki, który ma przeszklone drzwi, żeby było widać paski. To spójrzcie na to. Mam nadzieję, że to widać. Ale tam, o to, to jest szybka w drzwiach. Taka sama jak ta tutaj. Więc jeśli znacie jakiegoś dresiarza, którego stać na ten samochód, to możecie mu go śmiało polecić. Będzie zadowolony. Słów jeszcze kilka może o sześćset dwadzieścia R C. No dobra, to jeszcze szybki rzut oka, jak to wygląda od środka. Tablica przyrządów, dużo karbonu, paski zamiast klamek, fotele karbonowe, wszyscy jeździliśmy w kaskach. Regulacja fotela jest tylko wzdłużna, możecie przysunąć go bliżej lub dalej. Tutaj elementy rozporowe, klatka, sześciopunktowe pasy, kierownica z karbonu, łopatki do zmiany biegów. Żadnych zbędnych elementów.
trzysta pięćdziesiąt sztuk na cały świat zostało wyprodukowane tego samochodu. Cena pogrzebiecie w internecie, ale to już są miliony złotych. Absolutnie niezapomniane przeżycie i wiem, że Motovoyager to jest portal typowo motocyklowy, ale dla każdego miłośnika motoryzacji myślę, ten materiał będzie tak samo ciekawy. I co? I tyle. Trzeba wraca-, wracać do rzeczywistości. Pojeździliśmy, poszaleliśmy. Oby częściej. Na razie. Tutaj chłopaki sobie jeszcze odpalili właśnie sześćset dwadzieścia R trzy i osiem litra, sześćset dwadzieścia koni. Ceramiczne hamulce, nie wiem, czy mnie będzie słychać, pójdę do przodu. Ceramiczne hamulce, które grzeją się jak wściekłe. One po każdej sesji, jak zjeżdżaliśmy po wykonaniu kilka, kilku okrążeń, aż dymiły. Tutaj elementy aerodynamiczne charakterystyczne właśnie dla modelu sześćset dwadzieścia R. Podobno zwiększają docisk aerodynamiczny o całe dwadzieścia kilogramów. Nigdy się o tym pewnie nie przekonamy, ale tak to wygląda. A tam moja limonka, którą dzisiaj sobie pojeździłem. I te słynne skrzydła McLarena. Tak właśnie powinien brzmieć samochód. To jest właśnie najpiękniejsze oblicze motoryzacji. Przynajmniej tej na, na czterech kołach. Nieprawdopodobne są możliwości tego auta, tych opon, tej całej technologii tu zastosowanej. A propos technologii, spójrzcie na to. Układ wydechowy w modelu sześćset L T.
Tylko dlatego, że rury są zamontowane tutaj, a nie na tylnym zderzaku, oszczędzono kilkanaście kilogramów masy. Tam w głąb tych rur jest katalizator, tak zaraz od razu. Tak krótki jest ten układ wydechowy, tylko po to, żeby był lżejszy. A to, że przy okazji brzmi obłędnie, no to już jest inna sprawa. A, no i właśnie, po czym jeszcze poznać model R? Ano po tym. Szczerze to nawet nie wiem, czy to spełnia jakąś funkcję, czy ma tylko wyglądać, ale jak znam McLarena, to pewnie coś to daje. Ale jest przepiękny ten samochód. Jeszcze rzut oka na Pirelli P Zero Trofeo R. I tutaj taka ciekawostka, Trofeo R to jest opona, której nie kupicie od tak. Ona jest w zasadzie dystrybuowana tylko przez firmy, e, chyba czy nawet jedną może firmę, nie, nie wiem szczerze mówiąc, które specjalizują się w oponach do motorsportu typowo, więc e, producent po prostu nie chce, żeby ta opona trafiła w niepowołane ręce, bo jest zbyt niebezpieczna, ona jest, ona jest zbyt specjalistyczna i łatwo, łatwo można byłoby sobie na niej zrobić krzywdę. To co, jeszcze rzut oka na te piękne auta i trzeba wracać do hotelu, ale było warto. Once in a lifetime, jak to mówią. I tutaj taki cukiereczek na koniec. Cóż, e, krytycy dźwięku, możecie już zacząć swoje wywody, ale ten materiał jest na spontanie, mam do dyspozycji tylko GoPro. Mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś mnie słychać. Zresztą to nie o mnie chodzi w tym materiale, tylko o te cudeńka.